Gdybyście przenieśli się w czasie do Rzeczpospolitej Obojga Narodów, zapewne nie mielibyście wielkich szans na przeżycie. W dobie staropolskiej, między XVI a XVIII wiekiem, śmierć była bowiem wszechobecna. Każdy wielokrotnie doświadczał wówczas w swoim życiu utraty kogoś bliskiego, nowonarodzonego dziecka, członka rodziny, przyjaciela czy sąsiada. Taka powszechność śmierci mocno wpływała na postrzeganie świata. Świadomość nieuchronności odejścia wzmacniała religijność, skłaniała do refleksji, ale też zaostrzała relacje społeczne czy rodzinne i czyniła je z naszej perspektywy bardziej brutalnymi. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o przyczynach i skutkach społecznych wysokiej śmiertelności w dobie staropolskiej. Tłem dla opowieści będą malownicze cerkwie w Uluczu i Piątkowej, otoczone cmentarzami, na których spoczywają dawni mieszkańcy ziemi ruskiej. Cerkiew pod wezwaniem Wniebowstąpienia Pańskiego w Uluczu położona jest na wzgórzu Dębnik nad Sanem. Pochodzi z roku 1659, więc jest jedną z najstarszych cerkwi na współczesnych polskich ziemiach. Cerkiew świętego Dymitra w Piątkowej jest nieco młodsza, choć też pamięta czasy Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Na nadprożu głównego wejścia znajduje się informacja, że świątynię oddano do użytku w 1732 roku. Współcześnie śmierć jest tematem tabu. Opieka zdrowotna rozwinęła się na tyle, że wiele śmiertelnych dawniej schorzeń i chorób dzisiaj można relatywnie łatwo wyleczyć. Kiedy ktoś już umiera, na przykład ze względu na zaawansowany wiek, to zazwyczaj odizolowany jest od społeczeństwa w szpitalu czy domu opieki. Nasza rzeczywistość premiuje młodość, świeżość, wyidealizowane piękno. Utrata, przemijanie i poczucie marności niezbyt dobrze komponują się bowiem z konsumpcyjnym modelem społecznym XXI wieku. W czasach staropolskich było inaczej. Śmierć była nieodłączną towarzyszką. Czaiła się za rogiem, dopadała w najmniej oczekiwanym momencie, niezależnie od stanu, majątku czy pozycji społecznej. To ciągłe poczucie niepewności, związane z widmem zgonu swojego lub bliskich, wpływało na bardzo wiele sfer życia. Kulturę, sztukę, relacje społeczne. Z jednej strony dawny świat był przez to bardziej okrutny i nieczuły, z drugiej refleksyjny i uporządkowany. Zanim opowiemy sobie o tym, jakie znaczenie miało zjawisko śmierci dla staropolskich realiów, omówmy sobie, jakie w ogóle szanse na przeżycie miał przeciętny człowiek. Zaczynając od okresu dziecięcego, będącego czasem wzmożonego ryzyka dla zdecydowanej większości młodych obywateli Rzeczpospolitej.
Śmiertelność dzieci, zarówno mniejszych, jak i większych, była niewyobrażalnie wysoka. Już podczas porodu albo w pierwszych miesiącach życia umierało aż 35% malców. Spośród tych, którym udało się przeżyć, rzadko który dożywał piątego roku życia. Równie wysoka śmiertelność panowała wśród starszych dzieci i nastolatków. Co to oznacza? Że już na progu istnienia szanse na przetrwanie były bardzo niewielkie. To przekładało się na model prokreacji. Aby wydać na świat jakiekolwiek potomstwo zdolne do osiągnięcia dorosłości, kobiety zachodziły w ciążę i rodziły nawet kilkanaście razy. Spośród gromady urodzonych dzieci zazwyczaj przeżywała garstka. Same kobiety nierzadko umierały zaś w czasie połogu lub ze względu na komplikacje z nim związane. Częste umieranie dzieci wpływało na stosunek do nich. Dorośli, aby poradzić sobie mentalnie z tym zjawiskiem, wyznawali nierzadko okrutną zasadę Bóg dał, Bóg wziął. Naturę ludzką ciężko jednak oszukać i wśród źródeł nie brakuje takich, które pozwalają stwierdzić, że nie każdy rodzic tak łatwo przechodził do porządku dziennego nad utratą dziecka. Jan Kochanowski i jego treny to oczywiście dowód najlepszy, choć wśród literaturoznawców istnieją wątpliwości, czy rozpacz naszego poety nie była kreacją literacką. Oprócz trenów zachowały się jednak liczne epitafia poświęcone dzieciom, a także portrety trumienne będące formą upamiętnienia wizerunku zmarłych maluchów. Przez to wszystko, choć w XVII wieku zaczęto dostrzegać odrębność świata najmłodszych, to jednak królowała zasada, aby traktować ich jak małych dorosłych. Dbano więc o ich podstawowe potrzeby, ale nie zwracano zbytniej uwagi na ich uczucia czy emocje. Ślad takiego postępowania został na staropolskich obrazach, gdzie dzieci są często przedstawiane jak zminiaturyzowani dorośli. Zresztą już około 7. roku życia dziecko otrzymywało rozliczne obowiązki związane z edukacją czy sprawami domowymi. Kilkunastolatkowie zaś nierzadko pełnili już odpowiedzialne funkcje. Odpowiadali za rodzinny majątek, wyruszali w podróże edukacyjne czy pomagali rodzicom w codziennych sprawach. Aby w pełni zrozumieć, jak często doświadczano śmierci, prześledźmy pod tym kątem życie pruskiego szlachcica Jakuba Wejhera. Nie doczekał się on męskiego potomka. W dorosłość weszły tylko dwie jego córki, które miał z pierwszą żoną, Anną Elżbietą z Schaffgotschów. Anna Teresa i Cecylia Eleonora, bo tak się nazywały, dożyły lat dorosłych i wyszły za mąż. Kolejne dzieci zaś umierały natychmiast po urodzeniu lub bardzo młodo. Urszula Zuzanna Wejher przeżyła 1,5 roku. Pierworodny syn, Franciszek Ernest, nie dożył 3 lat. Zaraz po urodzeniu umarły także bliźniaczki, Katarzyna i Konstancja. Tylko kilka miesięcy pożył drugi syn, Melchior Jan. Po tym wszystkim zmarła, nie ukończywszy 30 lat, także jego żona, Anna Elżbieta.
Z drugą małżonką, Joanną Katarzyną z Radziwiłłów, miał już tylko jedną córkę, Teklę Agnieszkę, i ona zmarła w pierwszych latach życia. W tej całej sytuacji samego Wejhera można więc uznać za długowiecznego. Przeżył całe 48 lat. W swoim życiu stracił łącznie szóstkę dzieci i żonę. Druga zaś przeżyła go, ale ledwie o kilka lat. Joanna Katarzyna zmarła, mając zaledwie 32 lata. Dzieje Wejherów to tylko jeden z bardzo wielu przykładów. Spójrzmy na inny. Jednym z najpiękniejszych portretów doby staropolskiej jest ten przedstawiający Jana Magnusa Tęczyńskiego, pana na Tęczynie. Przeżył on całe 58 lat, choć schyłek jego życia przebiegł pod znakiem rodzinnej tragedii. Dwóch jego synów i dziedziców, którym udało się przejść przez najtrudniejszy czas dzieciństwa, ostatecznie zmarło krótko przed swoim ojcem. Krzysztof Tęczyński w 1632 roku, jego młodszy brat Stanisław 2 lata później. Obaj przeżyli zaledwie 23 lata. Ich ojciec, choć przez długi czas mógł być spokojny o przedłużenie swojego rodu, u schyłku życia otrzymał dwa ciosy, które być może przyspieszyły i jego odejście. Magnus zmarł 17 lipca 1637 roku. Wspomniany portret jest bardzo wymowny. Prezentuje szlachcica jako człowieka przybitego i złamanego życiem. Nad jego głową znajduje się wiele mówiący napis Ultimus virorum de Tenczyn, ostatni z mężów Tęczyna. Po śmierci jego i synów na świecie pozostała już tylko Magnusowa córka, Izabela, która wkrótce wyszła za mąż za Łukasza Opalińskiego. W ten sposób ogromny majątek Tęczyńskich przeszedł pod zarząd wielkopolskiego magnata. Ani historia Jakuba Wejhera, jego majątek odziedziczyli Radziwiłłowie, ani dzieje Tęczyńskich nie są wyjątkowe. Podobnych historii w dawnej Rzeczpospolitej było wiele. To dlatego tak ważne było wówczas pojęcie rodu. Na rodzinę patrzyło się w innym horyzoncie czasowym niż dzisiaj. Dbano o zabezpieczenie majątku i próbowano zrobić wszystko, aby nie uległ rozdrobnieniu. Z reguły zresztą nieskutecznie. Wróćmy jednak do naszej podróży w czasie. Jeżeli nawet udałoby się Wam przejść przez bardzo trudny okres dzieciństwa i wejść w dorosłość, to wcale nie oznaczało to, że możecie spokojnie patrzeć w przyszłość i nie przejmować się śmiercią. Kostucha nie spała i czekała tylko na dogodną okazję. Choć odporność dorosłego człowieka była większa, wciąż można było umrzeć od różnego rodzaju chorób. Zwyczaje higieniczne w środkowej Europie z dzisiejszego punktu widzenia były bardziej sensowne niż te na zachodzie Europy. Lecz jednak daleko im było do współczesnych standardów. Jednym z najpoważniejszych problemów był brak dostępu do czystej wody pitnej. Nieco lepiej prezentowały się pod tym względem wsie, ale w miastach było już całkiem źle. Do tej samej rzeki, z której pobierano wodę do spożycia, wlewano różnego rodzaju nieczystości.
Równie niebezpieczna była woda ze studni. Zasoby wody gruntowej były bowiem zanieczyszczane chociażby ze względu na umieszczane w centrach miast cmentarze. W taki właśnie sposób powstawał w miastach zamknięty obieg bakterii, który w przypadku wybuchu epidemii tylko ją wzmacniał. To właśnie regularne, masowe ataki chorób zakaźnych były największym zagrożeniem. I dla młodszych, i dla starszych. Dżuma, tyfus plamisty, malaria regularnie zbierały swoje żniwo. Największe natężenie epidemii przypadło na lata 1651-1663. Prawdopodobieństwo śmierci w wyniku zapadnięcia na którąś z tych mało przyjemnych chorób było więc bardzo wysokie. W samym Krakowie od połowy XVI do połowy XVII wieku epidemia wybuchała aż 15 razy, czyli raz na kilka lat. Choć podejmowano pewne środki zaradcze, to staropolska medycyna w takich sytuacjach była w zasadzie bezradna. Nawet zakładając, że jakimś cudem udałoby wam się przejść cało przez okres dzieciństwa i nie umrzeć po zetknięciu ze śmiertelnymi bakteriami czy wirusami, wciąż istniało prawdopodobieństwo, że zginęlibyście na wojnie, w potyczce z rabusiami, na gościńcu czy podczas karczemnej zwady. O wojnach, jakie przetaczały się przez Rzeczpospolitą, opowiadałem już na moim kanale wielokrotnie. O twardych realiach żołnierskiego życia, higienie i chorobach także. Stosowne linki zamieszczam w opisie. Doświadczenie śmierci w dobie staropolskiej było więc powszechne. Stało się tym samym ważnym elementem ówczesnej kultury. Przykładowo szlachta starała się oswoić śmierć poprzez organizowanie pompatycznych pogrzebów, bogato zdobione sarkofagi czy malowanie portretów trumiennych. Poeci, malarze i rzeźbiarze chętnie wykorzystywali w swojej twórczości tzw. wątki wanitatywne, czyli nawiązujące do ulotności ludzkiego życia. Śmierć personifikowano jako kościotrupa, nierzadko dzierżącego klepsydrę, symbol przemijania. Często zestawiano taką ponurą postać z wydarzeniami wesołymi, np. ucztą, aby nawet w chwilach radości napominać o grozie śmierci. Słynnym motywem wykorzystywanym już w średniowieczu, ale chętnie wyzyskiwanym także w dobie baroku, był taniec szkieletów, danse macabre. Przedstawiał on tańczących ludzi różnych stanów i płci, którym towarzyszyły kościotrupy symbolizujące śmierć. Najcenniejszym zabytkiem staropolskim tego typu jest charakterystyczny obraz znajdujący się w zbiorach Kościoła Bernardynów w Krakowie. Opowiada on o kruchości życia, nieuchronności śmierci niezależnie od pozycji społecznej. Namalowano go u schyłku XVII wieku. U jego szczytu widnieje wiele mówiący czterowiersz. Różnych stanów piękne grono gęstą śmiercią przepleciono. Żyjąc wszystko tańcujemy, a że obok śmierć nie wiemy.
Obraz składa się z części centralnej, przedstawiającej kobiety, od wieśniaczki po królową, tańczące w kole z kościotrupami. Scena ta otoczona jest medalionami ze wspólnym motywem, pary składającej się z tańczącego mężczyzny i śmierci. W tej grupie znajdują się magnaci i szlachcice, ale też chłopi. Podobnych dzieł w kulturze staropolskiej można odnaleźć wiele. Także w barokowych kościołach nie brakuje symboli czaszek, piszczeli czy klepsydr, które przypominały o nieuchronności przemijania. Również staropolscy poeci nie pozostawali w tyle. Posłuchajcie utworu Daniela Naborowskiego, który tworzył w pierwszej połowie XVII wieku. Godzina za godziną niepojęcie chodzi. Był przodek, byłeś ty sam, potomek się rodzi. Krótka rozprawa, jutro coś dziś jest, nie będziesz. A żeś był, nieboszczyka imienia nabędziesz. Dźwięk, cień, dym, wiatr, błysk, głos, punkt, żywot ludzki słynie. Słońce więcej nie wschodzi, to, które raz minie. Kołem niehamowanym lotny czas uchodzi, z którego spadł niejeden, co na starość godzi. W ten czas, kiedy ty myślisz, jużeś był, nieboże, między śmiercią, rodzeniem, byt nasz ledwie może, nazwan być czwartą częścią mgnienia. Wielom była kolebka grobem, wielom matka ich mogiła. Uwzględnienie bliskości śmierci pozwala lepiej zrozumieć mieszkańców Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Ich charaktery, spojrzenie na świat czy motywacje, jakimi się kierowali. Trudno, abyśmy współcześnie krytykowali pod kątem moralnym na przykład stosunek do dzieci w społeczeństwie staropolskim, skoro nie do końca potrafimy postawić się w sytuacji, kiedy utrata dziecka staje się czymś powszechnym, doświadczanym wielokrotnie w czasie życia. Świadomość okrucieństwa tego dawnego świata pozwala też wyzwolić się z romantycznego postrzegania tamtych czasów. Życie w dawnej Rzeczpospolitej nie przypominało awanturniczej powieści. Było naznaczone bólem i cierpieniem. Często pytacie mnie w komentarzach, czy chciałbym cofnąć się w czasie, albo stwierdzacie, że sami chcielibyście żyć na przykład w XVII wieku. Niech dzisiejszy materiał upewni Was, że lepiej pozostać w wygodnej współczesności, nawet przy wszystkich jej wadach. W tym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko, ale zanim zakończę, chciałbym poinformować Was, że od jakiegoś czasu istnieją nowe możliwości wspierania mojej działalności. Mój kanał, nazwany za Zygmuntem Glogerem Encyklopedią Staropolską, powstał po to, aby szerzyć wiedzę o Rzeczpospolitej Obojga Narodów i jej obywatelach. W swoich filmach opisuję wydarzenia historyczne, sylwetki zapomnianych Sarmatów, staropolskie tradycje, zwyczaje i kulturę. Uważam, że jest to ważne, szczególnie w czasach, kiedy pierwszą Rzeczpospolitą postrzega się wyłącznie w kontekście wyzysku chłopów, rzekomej kolonizacji Ukrainy czy innych ahistorycznych stwierdzeń. Jeżeli więc chcecie wesprzeć moją działalność, możecie to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube, a także bezpośrednich wpłat na rachunek bankowy. Szczegóły znajdziecie w opisie pod poszczególnymi filmami.
W zamian otrzymacie dostęp do materiałów tylko dla mecenasów, bardziej osobistych, w których dzielę się swoimi przemyśleniami czy fascynacjami. Za każdą pomoc bardzo serdecznie Wam dziękuję. Na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!